Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest zadanie otwarte, krótkie odpowiedzi związane z wyrażeniami algebraicznymi. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania, tablice maturalne zawsze warto mieć przy sobie i ewentualnie kalkulator. I możemy rozpoczynać. Mamy wyznaczyć parametry AB wielomianu y równa się ax plus b. Tutaj to po prostu jest to funkcja liniowa. Jeśli wiadomo, że jego miejscem zerowym jest liczba 5, a do wykresu należy punkt A. Jak zabrać się za to zadanie? No więc mamy do czynienia po prostu z funkcją liniową. I jak wykorzystać te wszystkie wiadomości? Co napiszemy sobie na środku, mamy funkcję liniową y równa się ax plus b. Czyli mamy wyznaczyć współczynnik kierunkowy oraz wyraz wolny. I tak, miejsce zerowe równe jest 5. Co oznacza ta wiadomość? To oznacza, że co? Miejsce zerowe, czyli ta piątka to jest x. I teraz tak, jeżeli ja wstawię tego x-a, to miejsce zerowe, do mojego wzoru tutaj, to wówczas y jest równe 0. No to spróbuję tak zrobić. Czyli tak, y ma być 0, a w miejsce x-a piątka, czyli to będzie a razy 5, czyli to będzie 5a, dodać b. Czyli tak wygląda moja pierwsza wiadomość, czyli to, że miejscem zerowym jest liczba 5. Wiemy też, że do wykresu należy punkt A o współrzędnych minus 7 i 2. Minus 7 to jest x, a 2 to jest y. Czyli znowu wstawiam do tego wyjściowego wzoru za y 2, a za x minus 7, czyli to będzie 2 równa się minus 7a plus b. Dlaczego ja to wszystko robię? Bo żeby wyliczyć dwie niewiadome, muszę mieć co najmniej dwa układy równań. Przepraszam, dwa równania, czyli wyszedł mi układ równań, a zatem jestem w stanie wyliczyć nasze współczynniki. Teraz rysuję sobie klamerkę i metodą przeciwnych współczynników wyliczam sobie a i b. Odejmuję, czyli tak, 0 minus 2 to będzie minus 2 równa się 5a minus minus 7a to jest 12a, b minus b to jest 0. I teraz dzielę sobie przez 12, stąd a wychodzi minus 2 dwunaste, czyli jak zredukuję to przez 2, podzielę i licznik i mianownik, to będzie minus 1 szósta. Czyli mój współczynnik kierunkowy a wyszedł mi minus 1 szósta. Teraz wrzucam to a do któregokolwiek z tych równań. Ja wrzucę to do pierwszego i wyliczam b. Czyli to będzie tak, 0 równa się 5 razy minus 1 szósta dodać b.
5 razy minus 1 szósta to będzie minus 5 szóstych, dodać b. Przenoszę to na stronę lewą, czyli 5 szóstych, bo jak przenoszę, to zmieniam znak na przeciwny, czyli 5 szóstych równa się b. Czyli wyliczyłam współczynnik a i wyliczyłam współczynnik b. Jak wygląda w takim razie moja funkcja, mój wielomian, czyli y równa się w miejsce a minus 1 szósta x i w miejsce b plus 5 szóstych. I to jest, moi drodzy, koniec naszego zadania. Dzięki dwóm informacjom wyliczyliśmy dwa współczynniki w naszym zadaniu. Ja zapraszam Was bardzo serdecznie do innych zadań związanych z maturą podstawową, z wyrażeniami algebraicznymi, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie i wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.